Witam Państwa serdecznie. Plantacja Findusa, okolice Tczewa. Dzisiaj mamy 20 czerwiec. W ubiegłym tygodniu 13 czerwca nagrywałem poprzednią relację. Spadł deszcz w międzyczasie. 15 czerwca 25 i potem z 17 na 18 5. Jest niezła wilgotność. Dzisiaj mamy drugi dzień upałów, około 30 stopni. Jeszcze dzień, dwa tak ma być. Zabieg T3 zrobiony 14 czerwca w środę przed deszczami. Ultralegend litr, 6 litrów NHCa Delty, 0,12 Karate, Improver 0,6. Po co biostymulator drugi raz na flagę też był robiony? Po to, żeby przytrzymały te upały bez problemu i następne, plus wilgotność gleby, która nie była taka pewna, że taki deszcz spadnie. I mamy wszystko. Zobaczcie Państwo, jak on wygląda. Do dołu praktycznie zielony, czyściutki. Nawożenie jest zbilansowane, jest biologią, logiczne, plus oczywiście odżywianie dolistne, fungicydy. Tak to wygląda z profilu. Myślę, że równowaga w stosowaniu zarówno biologii, jak i chemicznych rozwiązań jest jak najbardziej zasadna i ekonomicznie uzasadniona, a kombajn, mam nadzieję, że to pokaże. Zobaczmy kłosy. 10-12 pięterek, wypełnienie w granicach 50% ziarna.